Witajcie dzisiaj w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zagramy sobie w gierkę VIP Guard, czyli tak jakby ochroniarz jakiegoś VIP-a. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania. Okej, tutaj w ogóle przeszedłem pierwszy poziom już i dostałem za niego monety. Ogólnie o co chodzi? Jestem sobie takim ochroniarzem tutaj z teczunią. Tam jest jakiś VIP, chyba jakiś chudszy Trump. I muszę po prostu tak wycelować. Oczywiście jest tutaj w tym miejscu taka czerwona jakby linia, bo tam jest taki snajper, który właśnie strzela do tego prezydenta. I muszę tak rzucić tą teczką, żeby właśnie się pocisk odbił od tej teczki. Okej, teraz tutaj widzę, są jakieś szafy, czyli muszę nad tymi szafami przeskoczyć, bo oczywiście teraz to ja muszę skakać. A nie. Dobra, umarł, no niestety dostał. Aha, czyli muszę te szafy przewrócić swoim ciałem. No, też tak można. Okej, dobra, już się bałem, że dostanie, bo przez chwilę było na niego zwrócone. W ogóle jest dwóch gości. Czyli tego najpierw zdejmujemy. W ogóle z niego coś wypadło i teraz tego. Okej. Tutaj co to wypadło? Jakiś hełm. A nie, bo to muszę za reklamę. To tam. Po co mi jakaś maska? Dobra. Okej, teraz kolejny poziom. Normalny. A, czyli muszę teraz tego prezydenta naszego wyrzucić po prostu. Go popchnąć. Muszę z linii strzału, no niestety tą ambonę zahaczyłem, no ale dobra, okej. Jeszcze raz. Co on w ogóle pistolet ma w pasie? Dziwne. I co? Kolejny poziom? Bez strzelania? Jak to? Okej, dobra, teczką go wywaliłem. Właśnie tak myślałem, że tak zrobię. Teraz sobie skoczę na tego pana. Uda się? Udało się, dobra. Okej. Aha, i tyle. A co z tym ja? Mogę się zaszczelić. Zaszczelę się. O, zaszczeliłem się teraz z tego, bo tutaj tak leżał i... Aha, szafę. Nie no, dobra, on chyba zginął. Byłem za ciężki chyba i zginął. Dobra, tego w głowę. Okej, udało się. Dobra. Nie, to bym musiał znowu za reklamę jakieś dostać coś. Teraz bonusowy poziom.
Czyli to jest jakiś piosenkarz. No ale też VIP, także no. Aha, i teraz go zaszczeli, rozumiem? O nie, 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 nie zaszczelił go, także dobrze. Okej, ten zdjęty. Ten zdjęty. W ogóle włączę sobie muzykę, bo chyba mam... A nie, mam włączoną, czyli ta gierka nie ma widocznie muzyki. Okej. Dostałem jakąś off... Biuro jakieś dostałem. Aha, czyli tutaj mogę zmieniać swój wygląd. Try. Aha, mogę przymierzyć. To jest za pieniądze. O, mogę być takim funkcjonariuszem policji. Albo zwykłym chłopkiem. Albo takim, jak jestem teraz. Nie, to taki, nie będę na nic innego wydawał. Okej, mamy bronie, ale one są od poziomów. Aha, i tutaj mamy teczkę. Mogę sobie zmienić. Nie, to za reklamę. To dzięki. I coś jeszcze? Hełm, ale nie, to hełm też muszę jakiś inny mieć. Pistolet też i nóż. W ogóle wow, nóż mam. Po co mi ten nóż? Nie wiem. Okej, teraz się musi pewnie odbić od tej szafki i trafić w gościa, tak? No trafiło w gościa, ale no niestety za późno. Dobra, dostał? No nie, no myślałem, że jeszcze zablokuję ten atak. Co to? Hint, podpowiedź, no ale... No i po co mi ta podpowiedź, co? Po co mi ludzie ta podpowiedź? Ja bym to zrobił bez... O, teraz zablokowało, ale... <laughs> No nie, no teczką dostał, biedny Trump. Okej. Gdzie? A, bo tu jest gościu, się schował za szafą, rozumiem. No nie, no znowu dostanie nasz prezydent, szkoda. Okej. Chyba że tak spróbuję szczelić. To może się odbije. Nie, no tą szafkę zawadziło. Muszę coś zrobić właśnie, żeby o tą szafkę nie zawadziło, tylko żeby się odbiło od ściany. I później znowu od szafki. I przez to nie trafi. No. Okej. Ale to jest ten sam poziom. O co chodzi? Cofnęli mnie do poprzedniego poziomu. Dlaczego? I to nawet jeszcze do wcześniejszego. A nie, do poprzedniego. Dlaczego? Dziwne. No znowu się to musiało odbić. No chyba, że jakoś tak mocno muszę tą teczką walnąć, żeby się ta szafka przewróciła. Chociaż nie, to jest niewykonalne chyba. Czy mogę tak? Nie, nie mogę tak zrobić. Teczka jest za słaba. Okej.
No co on? Ja nie chcę, żeby on tak ciągle umierał. Okej, teraz mam nadzieję nie walnę. Udało się, udało się, dobra. Nasz człowiek cały czas żyje. Znaczy, nasz szefu. On nam chyba za to płaci, za tą ochronę, także dostaniemy dużo pieniążków. On nie żyje. To znaczy chyba. Dobra. Udało się. Od niego jakiś hełm wypadł. Ale on jest za reklamę, to go nie bierzemy. Dobra. Okej, mam 780. No nie. To znaczy tak nie za bardzo, bo nie mam na tyle pieniędzy. Ile tu muszę mieć na ten... Aha, 1400, żeby być policjantem. Dobra, spoko. No to sobie tyle postaram się zarobić. Okej. Mam nadzieję, że prezydent nie dostał, tylko ja. No, dobrze, udało się. Oj, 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 jak chybiłem brzydko. Dobra. Chyba że nad kamerą, to wtedy nie wal... No. No i dlaczego? Chyba, mogę zmieniać? Mogę zmieniać. Chyba że kamerę mam walnąć właśnie. No nie. A teraz to mi się chyba wydaje, że wcześniej trafił niż powinien. Albo od ściany odbije, to będzie takie trudne i chyba niewykonalne. No. No bo zanim się odbiło, to niestety strzelił gościu ze swojej snajperki. Okej. Może... Halo. Chciałbym, żeby mi się udało, ale dlaczego się cofnąłem do poziomu wcześniej? O co jest? Co jest z tą grą nie tak? Dobra. No, znowu nie dostał. Muszę to jakoś na niego specjalnie wykierować. Dobra. Tak chyba powinno być dobrze. No, dlaczego się przewróciło o tą kamerę? No znowu. Dobra. No. Fal start. Jeszcze raz, jeszcze raz. Halo, jeszcze raz. Jeszcze raz. Aha. Próby miałem. Ja się teraz cofam do poprzedniego poziomu. A, to tak działa. To znaczy nie wiedziałem, nie? Ale no dobra, okej. Czyli na te trzy poziomy tutaj od 6 do 7 mam trzy próby tylko, okej. Warto wiedzieć.
Jak chybiło, nie no. Chyba że to jakoś inaczej muszę wycelować. No. Prawie go dotknęło, prawie go dotknęło, więc było dobrze. Znaczy chyba. Dobra, było wręcz znakomicie, tak? No. Jał, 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 jał. Nie, dobra. Okej. Jeszcze raz poprzedni poziom robię. Ile już jest? No 9 minut się próbuję uporać z tym tutaj poziomem. Co ja teraz zrobiłem? Ja! Zmarnowałem sobie szansę. Okej, dobra, ja dostałem. Tylko tą ambonę rozwaliłem i kilka roślin. Dobra. No ale okej, wiem już mniej więcej, jak to zrobić, żeby było dobrze. No, ta teczka krzywo poleciała, to znaczy właśnie prosto poleciała, chodziło o to, żeby krzywo poleciała. No nie tak krzywo, w drugą stronę, żeby dostał w tą łysą pałę, no. No nie, no, zero już prób mam, dlaczego tak? Okej, jeszcze raz sobie próbuję i kończę, bo to jest akurat ciężkie chyba. A, bo mogę podpowiedź, no to sobie wykorzystam podpowiedź, spoko. Jak mam, to czemu by nie, no taki trudny poziom, bo widać, że to jest trudny poziom. Nie wiem, po co oni tam tą kamerę dali. Error. A, bo ja muszę... Internet. To wiele wyjaśnia. No na serio. Dobra. Jak mi nie dajecie podpowiedzi, no to okej. No to ja chyba sobie sam muszę poradzić, albo w ogóle nie dam rady przejść tego poziomu. No naprawdę chcę go przejść. No prawie by dostał. Naprawdę, prawie by dostał. Nie mam już więcej prób. Okej, dobra. Żeby tak nie przedłużać za bardzo, no to spróbuję co w mojej mocy właśnie jeszcze, żeby tego prezydenta uratować. Ale to jest ciężkie. Nie spodziewałem się, że już na początku, że szósty poziom będzie taki ciężki. No. Jał, jał. Niestety nie udało się. Okej. Teraz. No, dlaczego on ma taki opóźniony zapłon? A co jak szczelę? Tak. Dobra, może nie. Jeszcze mam dwie próby. No teraz to już kompletnie chybiłem.
No nie mogę niestety prezydenta uratować. Dobra, okej. To jest ostatnia rozpaczliwa próba. Ona nawet nic nie wskurała. Dobra. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. W ogóle za tydzień nie będzie normalnego jednego 10-minutowego odcinka, ale to zobaczy, znaczy 15-minutowego, ale to zobaczycie dlaczego. No, tak więc dzięki za oglądanie. Cześć.